Po krótkiej przerwie operacja Czysta Rzeka powraca i to powraca z bardzo mocnym impetem. Tylko do niedzieli, do dwudziestego czwartego kwietnia odbędzie się ponad dwieście akcji lokalnych, więc będzie co robić, ale także będzie z kim robić. W ubiegły piątek na naszym operacyjnym liczniku po raz pierwszy w historii wybiła liczba pięć tysięcy, w tej chwili jest to ponad pięć tysięcy uczestników. Bardzo serdecznie wszystkich nowych e, wolontariuszy witamy na pokładzie. Dziękuję za to, że dołączyliśmy, dołączyliście, ale mam wrażenie, że to nie jest wasze ostatnie zdanie. Teraz co do siódmego maja. Dzisiaj ogłaszamy informację, gdzie pojawimy się, gdzie będziemy podsumowywać edycję wiosenną. A będziemy ją podsumowywać siódmego maja nad Wartą w sztabie Orzechowo u Olka Warczygłowy. Także już dzisiaj zabukujcie sobie ten termin. Widzimy się siódmego maja w okolicach Poznania. Drobne przypomnienie, tylko do piątku czekamy na zgłoszenie nowych uczestników do dwudziestego drugiego kwietnia, a my dwudziestego trzeciego kwietnia widzimy się w Wyszkowie na akcji głównej w sztabie Rybienka Leśnego od godziny dwunastej trzydzieści na Placu Gwiaździstym. Jesteśmy tam razem z nimi, a od godziny siedemnastej próba pierwszego podsumowania, próba pokolegowania się, próba wymiany doświadczeń, no i przede wszystkim próba muzyczna, bo przed nami dwudziestego trzeciego koncert szantowy. Do zobaczenia w Wyszkowie dwudziestego trzeciego. Jeśli jesteście w okolicy, wpadajcie, a jeśli nie jesteście w okolicy, to wpadajcie na nasze akcje do pierwszego maja. Do zobaczenia nad rzeką. Cześć!
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen.
Sponsor oficjalny Forte Plus, sponsor Banku Kontenerów, Fundacja Intercars, sponsorzy wspierający Epson, Intel, PepsiCo, Rekologia, partnerzy oficjalni Arche, Bank Ochrony Środowiska, Sigro, S C T, Anfarm, Servier, Egis, Asekol kropka p l, Brown Forman, Dobra Energia dla Olsztyna, partnerzy logistyczni Toyota Auto Podlasie, D H L, partnerzy sztabu głównego cztery F B N P Paribas.